Co by nie było, cała ustawa jest haniebna i nie, nie powinna absolutnie wejść w życie. Projekt. A chciałam powiedzieć, właściwie godzinę temu przygotowałam sobie przemowę piękną i teraz wszystko mi już wyleciało z głowy. Ale dzisiaj rano dostałam takiego es em es a od kolegi adwokata z Niemiec. On mi napisał tak: nie gniewaj się, ale ja się zastanawiam, po co się zagranica ma angażować w obronę praworządności w Polsce, jak nawet krajowej opozycji na tym nie zależy. Ja mu odpisałam, bo zależy nam, tym ludziom, którzy tutaj przychodzą na zgromadzenia, których jest raz więcej, raz mniej, ale zawsze tutaj jesteśmy. I, i to dla nas ta zagranica musi się zaangażować w obronę praworządności, bo chodzi, tutaj po prostu jest kwestia tego, czy wyjdziemy z Unii Europejskiej, czy nie. I nawet wczoraj ktoś mnie pytał, czy ja myślę, czy, że to tak celowo, oni chcą nas wyprowadzić z Unii Europejskiej. I pomyślałam, że nie, no pewnie może nie zdają sobie z tego sprawy. Natomiast dzisiaj dochodzę do wniosku, że to jest po prostu działanie celowe, yy, które z premedytacją ma do tego doprowadzić. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo, pewnie niektórzy tak, ci, którzy przychodzą tutaj stale. W zeszłym roku snułam takie opowieści o moim ukochanym królu Przemyśle drugim, który miał wielkie marzenia i który te marzenia zrealizował, i o jego następcy, Władysławie Łokietku, niezwykle dzielnym. Przemysł drugi, powtórzę tylko to, nie, nie będę się zagłębiać w tę historię, ale pamiętajcie, Przemysł drugi, który był bardzo młodym człowiekiem, miał marzenie, żeby odbudować Królestwo Polskie. I do tego doprowadził bez rozlewu krwi. Niestety stracił życie za ten czyn, ale znalazł się jego następca, wielki, niewielkiego wzrostu Władysław Łokietek, który kilkadziesiąt lat potrzebował, żeby zjednoczyć na nowo to królestwo, żeby objąć koronę. I Łokietek mówił tak, być może to jest opowieść epicka, ale tego się trzymajmy, bo w, tej, w tym momencie właściwie nie mamy innej opcji. Podgryzać, szarpać i pod wiatr. Więc my tutaj musimy też kąsać tych rządzących, którzy chcą nas wyprowadzić z Unii Europejskiej, którzy chcą wprowadzić takie przepisy, które będą zamykały usta sędziom, a jak, a jak zamkną się usta sędziów, to przecież na tym się nie skończy, prawda? Bo nie wiadomo, czy za rok to zgromadzenie, które tutaj mamy, które jeszcze jest legalne, czy za rok ono tak samo legalne będzie. I co będzie czekać tych, którzy jednak postanowią się zgromadzić? Już w tym momencie zapadają takie nawet orzeczenia nas sędziów zadziwiające, że ktoś zostaje skazany za udział w zgromadzeniu spontanicznym. Też się dziwimy, nie znamy póki co uzasadnienia takiego ostatniego orzeczenia. Ale może być tylko gorzej, więc my tutaj musimy cały czas trwać.
Także dziękuję Państwu bardzo za to, że tutaj jesteście. Cały czas, dwa i pół roku właściwie już, tak? Dwa i pół roku.
Od lipca dwa tysiące siedemnastego i tak cały czas.
Od lipca dwa tysiące siedemnastego roku. I musimy tu być dalej, bo nie mamy po prostu innego wyjścia. Życzę Wam też, ponieważ czas jest taki świąteczny, żebyście choć na chwilę zapomnieli o tym, co się dzieje. Chociaż na pięć minut. Żebyście na pięć minut, żebyście odetchnęli spokojem, żebyście cieszyli się swoimi rodzinami. Dziękuję bardzo. Aha, jeszcze chciałam przekazać życzenia i pozdrowienia i o tym, że o Was myślą panie sędzie Anna Korwin-Piotrowska i Kasia Kałwak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawia Was również Małgosia Beszanicka. Wylądowała szczęśliwie tam.